Siemanko, ziomeczki, z tej strony Minecraftowiec. Dzisiaj chciałbym wam pokazać fajny serwer na jeden siedem dwa. Jest to serwer survival plus frakcje dwadzieścia cztery na siedem non premium. I tak, pierwsze co zaczniemy to tak. Tu zostało na wszystko dropi. Czyli jak kamień kopiecie, to tam wyskakują wam przedmioty. Na przykład diamenty, takie różne. Świnie, krowy. Tu jest jedzonko. Można pozabijać krowy i świnie. I przy okazji można poekspić. Dalej. Tu są różne takie informacje, komendy gildii, administratorzy. O, tu są tak drop, T P i zasady. Tutaj tak. Tu są y, informacje o y, gildii. No, o graczu plus. Tu tam dalej będę. Tutaj jest o warpach. I informacje takie. Tutaj jest portal do Netheru oraz do Endu. Dalej. Tu są informacje o Super V I P i Mega V I P oraz o paintballu. Tu o, widzicie wszystko, co Super V I P może i Mega V I P. Jak dołączyć na paintball i co tam się robi. Tutaj jest informacja o V I P-u, a tutaj o graczu plus. Gracza plus się dostaje, reklamując serwer na YouTube albo na forum serwera. Tu jest enchant. O, tutaj widać jest P V P, na której nie chcę wyjść. Lol, ktoś pisze. O, widzicie, mam już sojusza. Już z Pablem. No, Pabel się z wami wita. Więc chyba wam pokazałem wszystko. Chyba tak. Tutaj to można jeszcze sobie wejść na mury wieży. Nie wiem, coś tutaj popatrzeć na P V P. I to już chyba było na tyle. To by było już chyba wszystko. Więc bardzo serdecznie polecam wam ten serwer. Cześć, narka.